Szkoła w Chabielicach kręci się na wysokich obrotach! Kręci nas wiedza, pasja i dobra zabawa. Zapraszamy!
Drzwi do naszej szkoły są zawsze otwarte, bo lubimy niespodziewanych gości.
Mamy zielone oazy spokoju!
Nasza hala to miejsce sportu i ruchu.
U nas sport ma swoją moc.
U nas zabawa trwa bez ograniczeń! Jesteśmy kulinarnie zakręceni.
To właśnie tutaj rozwijamy nasze skrzydła. Z miłości do przytulania powstał kącik „Weź się przytul, daj sercu odpocząć”. Mamy strefy ciszy i relaksu, kręci nas spokój i dobra atmosfera.
Każdy zakamarek inspiruje do nauki i zabawy. Łyk wody i działamy dalej.
Mamy inspirację do nauki!
Nasi nauczyciele uczą z lekkością. Nauka unosi się w powietrzu.
U nas jest kolorowo i odlotowo!